Siema wszystkim, z tej strony Deskam. Coś tu się popierdoliło. <laughs> Okej. Ogólnie to idziemy do DAYCARE Teatra. Dosyć, że Freddy mi się popierdolił. To jeszcze Staffbot i Roxy. <laughs> Nie nagrałem tego, bo jeszcze nie włączyłem nagrywania wtedy, ale włączyłem save'a i z jakiegoś dziwnego powodu były otwarte drzwi i z jakiegoś dziwnego powodu Staffbot złapał mnie tak jakby patrząc na Freddy'ego. Co to w ogóle jest? Super Arcade. To jest chyba to całe East Arcade. Dobra, whatever. Idziemy na dół do DAYCARE TEATR. W ogóle Freddy mi się spieprzył. Nie mogę go ładować w ogóle, ale przynajmniej mi nie zżera baterii. Także jak wiecie, jak to rozwiązać, to możecie napisać w komentarzu. Bo być może teraz się naładował. Ten przystojniak? W sensie naładował nie, ale czy da się włączyć go? Nie da się, jak widzicie. <laughs> Także trochę dziwna sytuacja. Czekaj, mam wyzwania, żeby pójść do tego. Tak, find Mazercise Control in DAYCARE Theatre Guide. Chuj tam z tym. Dobrze, także do DAYCARE trzeba zejść tędy. Dobra, wychodzimy. W ogóle pierwszy raz dzisiaj gram w tą grę. Wczoraj tylko wieczorem musiałem ogarnąć u Elevena, jak to zrobić, bo po prostu w złym miejscu klikałem i nie chciała mi się uruchomić dalej misja. I musiałem sobie zobaczyć na YouTubie, bo żebym nie siedział na tym Bóg wie ile. Także jedziemy teraz do DAYCARE Guide. Znaczy do DAYCARE Guide nie wyjdziemy. <laughs> Ale do DAYCARE TEATR, bo będzie Security Alert, Security Alert. Uuu. Tu chyba wszystkie prezenty są już zebrane. Nie, tam jest. A to jest przecież hipomagnet. Dobra, wydupione w to. Idziemy, może do tej recharge stacji będzie się dało dojść? W sensie wejść. Nie, nie mogę wejść do żadnej recharge station. Także idziemy sobie save'nąć gierkę.
Halo? Dobra. I na Daycare Guide'zie na pewno nie zbiorę wszystkich tych, bo podczas misji z generatorami na Daycare'ze nie zebrałem flashlight baterii upgrade'a. I tam cały czas mi się będzie wyświetlać. Cholera, dużo tych prezentów tu było. Tam jeszcze wiem, że da się jakoś wejść do pokoju Sana. Jakim kurwa cudem? Mogę go teraz podładować? Jak mam low power na nim? To mogę teraz w końcu? Ej, bo on serio ma low power. To co, ja już go nie będę mógł ładować w ogóle? Dobra, teraz dopiero mogę. Dziwna sytuacja trochę. Ale wcześniej jak grałem, to mi się zbagował Freddy, bo nie czerpało mu się w ogóle power. Także nie wiem, o co chodziło. Dobra, pomijając, idziemy do teatru. Tylko nie pamiętam, gdzie był teatr, chyba gdzieś na dole. Tu gdzieś widzę prezent. Także sobie go zbiorę z chęcią. Mam nadzieję, że nic nie złapie. Dobra, zbieramy. Glamrock Freddy Figure. Czekaj, Freddy, ja do ciebie wejdę, bo chcę widzieć prezenty. Przynajmniej przez chwilę. Dobra, tutaj jeszcze gdzieś widzę prezent. Także po tego jeszcze wejdziemy. Ogólnie to jest też robienie misji i eksploracja przy okazji, bo jak widzicie, tu jest sporo prezentów. Plush Baby. Tu jest Daycare Teatr. Ulala. Tu nic nie ma.
Welcome to Freddy Fazbear's Fazbear Theater.
Tu coś jest.
Now enjoy the comedy stylings of Stefbot.
A tu nie mogę zejść. Tak, wiem, jak tutaj wejść. W sensie... No wiecie gdzie. O to mi chodziło tutaj. Coś tam przebiegało, ale nie wiem co. Dobra, zbierzmy sobie prezent.
Frozen Chica. Okej. Teraz tutaj mam torbę. Była kiedyś misja, żeby, znaczy achievement, żeby zepsuć aktora w teatrze. No, mech. I don't know, jak to zrobić. Dobra, Freddy trzeba, ogólnie sprawa wygląda tak, że trzeba znaleźć jakieś miejsce. Czyli muszę przejść totalnie inną drogą, niż poszłem. Z tego, co mi się wydaje. Dobra. A nie, dobra. Jednak tak. A tu nic nie ma? Coś jest. Ale nie wiem, czy ja stąd nie przyszłem. Stąd przyszłem. Tu jest DAYCARE Guide. Dobra, I guess, że tędy trzeba. On ma taką trasę dziwną. To ja bym z Freddym chciał tu przejść. Bo nie czuję się bezpiecznie. Przy staffbocie. Tutaj nie. Ale tutaj tak. Jak najbardziej. Tu chyba były endoskeletony, tak. One się nie aktywują, dopóki nie zbiorę tamtego, wiecie czego. Mazercise kontrolki. Także ja sobie będę może Freddy'ego wołać co chwilę. Żeby mnie tu nic nie zaciupało. Tędy? Ej, widziałem, że żeby dostać się do pokoju Sana, trzeba zrobić zdjęcie tym. To zadziała?
What are you doing?
Chyba. Spokojnie, Freddy. I teraz trzeba od razu zapisać grę.
Freddy, gdzie ty jesteś? Freddy, choroba. Się zesrałem, myślałem, że to jest prawdziwy Monty. My friend! Nie lagujcie mi gry. Kurwa. Widzę tu sporo prezentów. Oh fuck. Wiecie co, ja będę się czuł bezpiecznie, jeśli pójdę tędy. Kurw. Będę się czuł bezpiecznie, jak pójdę tędy i jednak naładuję sobie Freddy'ego. Tak minimalnie bezpiecznie się chyba będę czuć. Zesrałem się? Dobrze. Mam nadzieję, że będę mógł naładować Freddy'ego. Deskamek omija robociki. Robociki omija? Jeszcze jak? Jeszcze jak? Dobrze, idziemy. I spróbuję Freddy'ego naładować, jak mi się uda. Uda mi się. Dobra. Kozak. Teraz zobaczymy, czy wszystkie te prezenty śmieszne są tam na dole, czy na górze. W sensie w daycare'ze. Czy wszystkie są w daycare'ze? I guess, że wszystkie. Tam coś jest jeszcze. Dobra, ja tam coś widzę. Tam widzę jakiś prezent, ja tam chcę pójść. O, Monty. Marcello, co ty tu robisz? Tam jest Kids Cove? Czy co? Lucky... Coś tam. Stars. Dobra, zbierzemy sobie. Old poster. Z Fredbearsów.
Tu jest przecież teatr. Prawda? Tu jest coś. Ale wszystkie niestety prezenty są wtedy tam, gdzie ja już nie mogę przejść, ale tu jednak widzę jeszcze coś na górze. A każde miejsce, w którym jestem, staram się eksplorować. Tu coś jest. Dobrze. Mamy tutaj prezencik, który bym chciał jednak zebrać. Czy ja mogę? Halo? Mogę. Freddy Mask. Niezbyt przydatne, ale narzekać nie będę. Czekaj, a tu nic nie ma? No niestety nic. No to co? Nie pozostało nam chyba nic innego. Tylko stąd wyjść do Mazercise'a. I tam prawdopodobnie sporo się pobawić. Drzwiami.
Welcome to Freddy Fazbear's Fazbear Theater.
A dobra, to są już wszędzie tam, dobra.
Now enjoy the comedy stylings of StaffBot.
Dobra, idziemy. Let's go! O, Monty. Hi, Kid. Boli trochę, że już tego flashlighta upgrade'a nie zdobędę. Ale do pokoju Sana wejdziemy na pewno w najbliższych odcinkach. Czekajcie, muszę wam tą animację puścić.
Security alert! Security alert!
Jest piękne. Dobra, wystarczy. Idziemy się załadować. I do Mazercise'u. Dobra.
W ogóle mogę sobie też w sumie pozbierać, wiecie co na pewno, Fizzy Fazy, bo znam wszystkie lokacje. Dostałem achievementa za ukończenie challenge'u Fizzy Faza, ale to poza nagraniem. W sensie nie na tych slotach, co przechodziłem na nagraniu. To tam to zrobiłem. No właśnie, tu idziemy. Cześć, Freddy. Rytuały odprawiamy. Ale to fajnie wygląda w ogóle, jak mu się tak rozkłada. To. Dobra. We're going. Na pewno to całe atrium sobie jeszcze przejdziemy tak na spokojnie, żeby pozbierać prezenciki. Bo wiem, że trochę tutaj zostało tych prezentów. Ale w sumie nawet nie takie trochę. L-chipsy. Idziemy do L-chipsów. Znaczy nie do L-chipsów w sumie. Do Mazercise'a. Dobra, idziemy, idziemy. Dobra. Idziemy na kontrolki Mazercise'a. Gdzie były te kontrolki? Tu. Zapiszmy sobie grę. Spieprzyli trochę tego save'a. W trochę spieprzonym miejscu to dali. Co? Naprawdę? W sensie, nie wiem, czy ja już zrobiłem to? W sensie tego venta? W sensie piszę od razu Defeat Monty and take his clothes. To pomyślałem, że zrobiłem. Ale niestety chyba nie. Chyba niestety nie.
No, niestety nie. Tylko szkoda, że ja tam nic nie widzę na tych kamerach Mazercise'owych. Halo? I don't know, klikam cokolwiek. O, fuck. To może trochę zająć. Są dwie strategie. Albo dokładnie, bardzo dokładnie się tam na to patrzeć, albo napierdalać przyciski w cały świat. Póki co to ja zablokowałem chyba wszystkie dojścia. Także na pewno nie tak. Czemu nie widzę kamer? Dobra, okej, uznajmy to za nasze kamery. Zobaczmy. Tutaj przejdę tędy, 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 tędy. Tam już jest zablokowane. I guess, że to będzie ostatni rząd. Nie, to będzie przedostatni rząd. Na dół? I guess? Nie wiem. Nie mam pojęcia. A. Dobra, zablokowałem sobie wejście. To fajnie. A tu jest odblokowane? Nie, zamknąłem sobie właśnie wszystkie wejścia. To muszę jednak trochę inaczej poklikać. Znowu grę zgliczowałem? Nie wiem. Maybe tak? Ten poziom może być serio trudny.
Nie mam pojęcia. Nie mam zielonego pojęcia, w jaki sposób. Muszę pierwszy rząd jakoś odblokować. Czekaj, jak ja, że to będzie ten. I teraz powinien się odblokować rząd, który zamknąłem wcześniej. Chuja się odblokuje. Jakim kurwa cudem?
My hair is ruined.
Kurwa. Nie wiem, w jaki sposób to mogę zrobić i czemu nie mam kamer. Co tam? Co tu robi Roxy na środku labiryntu?
Where are you?
Access the vent. I guess, że zrobiłem coś głupiego. I nie mam pojęcia, co mam zrobić.
Why are you hiding from me?
A i Roxy się tu magicznie tepła. O, siemka. Siemka, byczku. A tu sobie zablokowałem kolejny dostęp.
I'm not a loser.
Jesteś luzerem, szmato. Nie mam zielonego pojęcia. Pewnie trochę z tego wszystkiego Mazercise'a nagram. A trochę zrobię poza nagraniem. Znaczy, sorry, większość zrobię poza nagraniem.
I am still beautiful.
Jak ona się tu dostała, to znaczy, że otwarłem. Gówno otwarłem. Kurwa, jakie to jest wkurwiające ten Mazercise jebany, bo inaczej tego śmiecia pierdolonego się nie da określić. Tyle powiem.
My hair is ruined.
Idziemy hajdnąć. No, siema.
I just need a little work done. It's not fair. He must be cheating.
Okej.
I know you're there.
Bez komentarza. A, shit. Dobra, wiecie co, ja sobie może zapiszę grę? I skończę ten odcinek? Bo wydaje mi się, że zanim to przejdę, to może trochę minąć.
I can
No weź już mnie zabij, bo mnie wkurwiasz.
will miss you.
<laughs> Musiałem to zrobić, sorry. Dobra, zabij mnie, bo mnie wkurwiasz, jak tu chodzisz.
I heard that. Where are you?
Dziękuję. To było tyle na ten odcinek. Zostawcie łapkę w górę i suba. Nara.